Kolejny raz odwiedzam Szczecinek, przepiękne miasto i wędkarsko jezioro Trzesiecko, które no, jest usytuowane praktycznie w środku miasta. Jezioro rybne, połowiłem tutaj z wędkarzami przepiękne okonie. Teraz polujemy na olbrzymie szczupaki. Są tu drapieżniki niewyobrażalne w samym praktycznie centrum miasta. I teraz wędkarze, turyści, którzy przyjeżdżają w takie miejsca, na takie łowiska, zawsze szukają w pobliżu bazy noclegowej, gdzie mogą z rodzinami się zatrzymać, gdzie mogą z kolegami się zatrzymać, gdzie mogą się przespać, odświeżyć, dobrze zjeść, dobrze zabawić. Goszczę, Mirku, u Ciebie w hotelu Pojezierze, bardzo blisko jeziora, bardzo blisko, o dwa kroki. Na pewno chciałbyś zaprosić turystów do siebie, no i przede wszystkim do Szczecinka i nad jezioro Trzesiecko.
No, oczywiście, my współpracujemy z kołem wędkarskim szczecineckim, lokalnym, także pomagaliśmy w organizowaniu bardzo dużej imprezy w Szczecinku. To były mistrzostwa podlodowe, która odbiła się szerokim echem wśród braci wędkarskiej. Była to przednio przygotowana impreza w okresie zimowym, ale sprostaliśmy wszystkiemu jako restauracja, jako obiekt hotelowy. Hotel nasz posiada 75 miejsc noclegowych. Jesteśmy przygotowani na wszelkiego rodzaju konferencje, bankiety i catering. Bardzo zapraszamy całą brać wędkarską do skorzystania z urokliwego jeziora, które, tak jak Jurek tutaj zaznaczył, mieści się nieopodal naszego hotelu, a także i wędkarzy z rodzinami, gdzie mogą mile spędzić czas, nie tylko korzystając z uroków wody, ale całej infrastruktury, która jest tutaj w naszym pięknym mieście Szczecinek.
No i właśnie, może uzupełnię, że na jeziorze Trzesiecko znajduje się dla narciarzy wodnych specjalny tor, czyli można uprawiać sporty wodne, żaglówki. Dla wędkarzy czekają łodzie, nie tylko ryby, ale i łodzie czekają, na których możemy wypłynąć.
Oczywiście.
Są statki, które obwożą turystów po jeziorze. No i cały Tutaj obszar wokół Szczecinka jest zielony, jest piękny, jest sporo jezior. Tu się zatrzymując w hotelu Pojezierze, tu jest kapitalne centrum wypadowe na wiele, wiele atrakcji. Zapraszamy do Szczecinka, zapraszamy do Ciebie.
Bardzo serdecznie.